Centrum Badań i Rozwoju Nowoczesnych Technologii we Wrześni koło Poznania oferuje kompleksowe wsparcie dla przedsiębiorstw, firm integratorskich i placówek kształcenia zawodowego w zakresie automatyzacji, robotyzacji i szeroko rozumianych nowoczesnych technologii. Centrum oferuje dodatkowe zaplecze technologiczne, warsztatowe i szkoleniowe dla małych i dużych firm, które chcą testować i rozwijać nowe projekty, nie inwestując w dodatkową infrastrukturę. Na powierzchni ponad 4,5 tysiąca metrów kwadratowych centrum dysponuje ponad 20 salami szkoleniowo-testowo-pokazowymi. Centrum mocno współpracuje z ekspertami z branży przemysłowej. Wśród nich znajduje się firma ASTOR.
ASTOR wraz z firmami integratorskimi wspiera rozwój centrum, dostarczając zrobotyzowane cele pod klucz oraz w zakresie ewaluacji projektów, testów aplikacji i szkoleń dla operatorów robotów.
Pierwsze stanowiska testowo-szkoleniowe Kawasaki Robotics zainstalowano tu w 2019 roku. Obejmują one dwa procesy: symulację zgrzewania karoserii samochodu oraz przenoszenie detali na linii produkcyjnej. W 2021 roku pojawiły się dwa kolejne stanowiska, tym razem pokazujące realne procesy przemysłowe, zrobotyzowanego spawania oraz łączony proces zgrzewania, kołkowania, klejenia i cięcia. Wdrożenie stacji spawalniczej zrealizowała firma Vision Project z Suchego Lasu.
Zrobotyzowana stacja spawalnicza umożliwia naukę programowania robota spawalniczego. W skład stanowiska wchodzi robot Kawasaki Robotics BA006 wraz ze źródłem spawalniczym Kemppi, przystosowanym do spawania metodą MIG-MAG. Można tu realizować testy spawalnicze dowolnych detali dostarczonych przez klienta oraz bezpieczną naukę programowania robota.
Wdrożenie multistacji do procesów zgrzewania, kołkowania, klejenia i cięcia zrealizowała firma Voxar z Wrocławia.
Zrobotyzowana multistacja do obsługi kilku procesów produkcyjnych składająca się z robota Kawasaki Robotics CX165L i specjalistycznego sprzętu aplikacyjnego. Na tym stanowisku mamy możliwość przenoszenia detalu pomiędzy poszczególnymi operacjami, takimi jak klejenie, zgrzewanie oporowe, przygrzewanie trzpieni, cięcie plazmą. Stanowisko jest przygotowane do bezpiecznej obsługi procesu przez operatorów.
Astor kompleksowo wspiera swoich klientów na każdym etapie inwestycji w robotyzację. Współpraca z Centrum Badań i Rozwoju Nowoczesnych Technologii otwiera dodatkowe okna możliwości. Nasi klienci z branży metalowej zyskują wiarygodne testy aplikacji i specjalistyczne szkolenia dla swoich operatorów bez konieczności zatrzymywania produkcji na obiekcie.
Na drodze do przemysłu 4.0 przedsiębiorstwa produkcyjne potrzebują przede wszystkim podnosić kwalifikacje inżynierów. Rozwój Centrum Badań i Rozwoju Nowoczesnych Technologii w oparciu o współpracę z rynkowymi ekspertami ma przełożenie na sukcesy obecnych tu licznych zakładów produkcyjnych z branży automotive i przemysłu maszynowego.